Witaj na moim kanale, Janusz Danielczyk, fizjoterapeuta z pasją. W dzisiejszym odcinku przedstawię Ci problem zespołu cieśni nadgarstka. Pokażę Ci, jak skutecznie ten problem leczyć, ponieważ sam ten problem miałem i sam go skutecznie wyleczyłem. Zacznijmy więc od początku. Postawmy sobie pytanie, co to takiego jest zespół cieśni nadgarstka. Otóż zespół cieśni nadgarstka jest to stan chorobowy powstały w wyniku długotrwałego ucisku na nerw pośrodkowy. I tu musimy wrócić do anatomii i zrozumieć, co to takiego jest nerw pośrodkowy oraz gdzie ten nerw pośrodkowy leży oraz co tak uciska ten nerw pośrodkowy. Nie wdając się w szczegóły anatomiczne, warto wiedzieć, że patrząc od środka, nasze ciało składa się z układu kostnego. Układ kostny jest wyłożony różnego rodzaju tkankami i jednym z rodzajów tych tkanek są tkanki miękkie typu ten niebieski kolor to są żyły, czerwony kolor to są tętnice, natomiast żółty kolor to jest unerwienie. Nas w tym przypadku interesuje ten żółty kolor unerwienia. Otóż sygnał do tego, żeby cokolwiek zrobić, płynie z mózgu, który jest umieszczony w czaszce. Następnie poprzez rdzeń kręgowy i unerwienie, które biegnie przez rdzeń kręgowy, drucikami tymi żółtymi sygnał dociera do konkretnej tkanki i ta konkretna tkanka wykonuje rozkaz. Jeżeli tą tkanką jest mięsień, to na przykład wydajemy rozkaz, żeby zgięły się palce, więc w tym przypadku sygnał biegnie z głowy, tutaj w głowie, ja daję sygnał, że mają się zgiąć palce, następnie to wszystko idzie tym żółtym drucikiem do palców i palce się zginają. Chcę wyprostować palce, prostuję, czyli zginam, prostuję, zginam, prostuję. Proszę teraz zauważyć, że ten żółty przewodzik biegnie od kręgosłupa poprzez ramię, następnie poprzez przedramię, tutaj blisko kciuka, poprzez tak zwaną cieśń nadgarstka albo kanał nadgarstka i on się rozszerza, zasilając trzy palce. Kciuk, wskazujący, serdeczny i połówkę tego tutaj czwartego palca. Proszę zobaczyć, mamy teraz tutaj Nadgarstek. Spojrzymy na ten nadgarstek z tej strony i z tej strony tutaj mamy kości nadgarstka, jedna kość wystająca, druga kość wystająca i taka podkówka, łódeczka, w której biegnie nerw. Ten nerw możemy sobie wyobrazić jako taki przewód żółty, który jest umiejscowiony w ten sposób. Od góry ten nerw jest przykryty odpowiednim więzadłem. W normalnych warunkach ten nerw się rusza, natomiast w zespole cieśni nadgarstka nerw ten jest zablokowany. Proszę zobaczyć, ten nerw od góry jest chroniony poprzez więzadło poprzeczne nadgarstka. To więzadło poprzeczne nadgarstka oraz tkanki leżące pod tym więzadłem są elastyczne i ten nerw może się przesuwać. Tutaj przesuwa się góra, dół, nie ma żadnego problemu. Ładnie się on przesuwa. Co się dzieje w zespole cieśni nadgarstka? Otóż ten troczek, albo inaczej mówiąc więzadło poprzeczne nadgarstka, on twardnieje, tkanki pod stają się coraz bardziej twarde i wtedy to przypomina dużo bardziej zgrubiałą część. W tym układzie ta zgrubiała część sprawia, że nie jesteśmy w stanie tym nerwem ruszać, a jeżeli go ruszamy, to on się uszkadza. W wyniku tego mamy różnego rodzaju problemy. Problemy te dotyczą tego, że drętwieją nam te trzy palce, kciuk, wskazujący, serdeczny, nawet połowa czwartego. Boli nas gdzieś tutaj w nadgarstku, do palców rozchodzi się ból, nie jesteśmy w stanie chwycić klucza, cokolwiek chwycimy, to nam po prostu wypada. Chcemy napić się herbaty, to nam kubek wypada. Chcemy otworzyć jakiś zamek, to nam klucze również wypadają. Mamy tysiące z tym problemów. Tutaj jest obrzęk większy albo mniejszy. No i powstaje pytanie, co z tym fantem zrobić, tak? Teoretycznie przyjmuje się różnego rodzaju formy leczenia, które najczęściej polegają albo na zażywaniu jakichś leków przeciwbólowych, jeżeli kogoś coś boli, dawaniu różnego rodzaju dawek sterydów w ten nadgarstek, stosowania zabiegu fizykoterapii. Kiedy okazuje się, że jest to nieskuteczne, a bardzo często jest nieskuteczne, następuje operacja, która ma ładną nazwę, tak zwane odbarczenie tego nerwu. Na czym to odbarczenie nerwu polega? Otóż chirurg, mistrz skalpela, bierze skalpel, wcina się tutaj robi coś takiego i mamy odbarczony nerw, nerw się rusza i wszystko jest elegancko. To, że jest więzadło, jest uszkodzone, to nikt się tym nie przejmuje. Taki efekt leczenia kończący się operacją zachodzi wtedy, kiedy leczymy skutki problemu, a nie przyczyny. Skupmy się zatem na tym, jaka jest przyczyna albo jakie są przyczyny zespołu cieśni nadgarstka. Zasadniczymi przyczynami zespołu cieśni nadgarstka w dzisiejszych czasach są to głównie przeciążeniowe używanie nadgarstka w nieruchomej pozycji i są to różnego rodzaju albo złe pozycje siedzenia przy komputerze, czyli ktoś siedzi przy komputerze, tak jak tutaj modelka, i siedzi jak posąg albo mumia przez 8 godzin dziennie, no to cudów nie ma, zablokowany nadgarstek da o sobie znać. Ktoś inny przyjmuje najdziwaczniejsze pozycje przy komputerze, mając nieruchomy nadgarstek, ta sama sytuacja. To może być nadgarstek ułożony na myszce, może być nieruchomy nadgarstek ułożony nad klawiaturą. Młodzież w tej chwili bardzo, bardzo intensywnie przez wiele godzin dziennie pracuje na smartfonach. Tu również nadgarstki są nieruchome, tkanki pracują w tych nieruchomych nadgarstkach, w związku z tym nie jest ten nadgarstek uruchamiany i powstają różnego rodzaju problemy. Zatem ja bym nazwał zespół cieśni nadgarstka na swój sposób, że jest to raczej zespół nieruchomości nadgarstka, a nie zespół cieśni nadgarstka. Zespół nieruchomości nadgarstka powoduje to, że nadgarstek jak się on rusza, to on się rusza, wszystkie tkanki pracują. Jeżeli on przestaje się ruszać, no to jest zablokowany. Powstaje golajka to, golajka to i on się nie rusza. I wtedy ma taki zakres ruchu, nerw jest uwięziony, no i cudów nie ma, pacjenta będzie bolało albo będą drętwiały tutaj palce. Powstaje zatem pytanie, co w tej sytuacji zrobić. Moja idea jest zawsze taka, że leczymy przyczyny, a nie skutki choroby. Przyczyny znamy. Przyczynami jest nieruchoma postać przy komputerze, czyli nieruchome siedzenie przy komputerze przez 8 godzin dziennie. Dlatego moje zalecenie, jeżeli musisz pracować przez 8 godzin dziennie, to musisz zmieniać pozycję.
Co 5-10 minut. Nie możesz siedzieć jak mumia przez 8 godzin dziennie. Ja jak miałem zespół cieśni nadgarstka i klucze mi wypadały z ręki, a nawet nie byłem w stanie kliknąć myszką, to zamiast pracować prawą ręką, pracowałem lewą ręką. Czyli to, co ja zrobiłem, odciążyłem pracę prawej ręki. Pytanie, czy da radę to zrobić. Państwa da radę to zrobić, nie ma żadnego problemu, tylko trzeba poćwiczyć. Ja ćwiczę prawą rękę, ćwiczę lewą rękę. Kiedy prawa ręka mi szwankuje, pracuję wtedy lewą rękę, a prawa ręka odpoczywa. Kiedy ktoś tego nie potrafi zrobić, ma oczywiście problem. Zmieniając pozycje siedzeniowe przy komputerze, cały czas pilnujemy tego, żeby ten nadgarstek, czy ten, czy ten nadgarstek, żeby one były ruchome, żeby one się ruszały. Jeżeli nadgarstki będą się ruszały, to z kolei dbamy o to, żeby nie były przeciążone, czyli żeby miały czas na wypoczynek i regenerację. O tym musimy pamiętać. Jeżeli tego nie będziemy pamiętać, jeżeli nie będziemy tego pilnować w ciągu dnia, no to cudów nie ma, problemy prędzej czy później się pojawią. Musimy też pamiętać o tym, że objawy zespołu cieśni nadgarstka nie pojawiają się w sposób skrajny z dnia na dzień. To znaczy, że wczoraj było dobrze, a dzisiaj pacjent nie może ruszyć ręką, albo dzisiaj mu klucze wypadają z ręki, tak? Czy nie może napić się herbaty, bo kubek mu wypada. Te objawy następują powoli. Najpierw jest jakieś drętwienie, jakiś delikatny ból, jakieś ograniczenia zakresu ruchu w nadgarstku, potem to się wszystko nasila, najpierw jest to sporadycznie, potem coraz częściej. W związku z powyższym, jeżeli te objawy zauważymy, no to już jest czas najwyższy, jest to sygnał od naszego organizmu, że czas najwyższy zająć się tymi nadgarstkami. I pokażę Państwu parę prostych ćwiczeń, które mogą Państwo wykonywać w każdej chwili, nawet w pracy, nikt nie będzie miał o to żalu i pretensji, żeby te nadgarstki się ruszały. Ćwiczenie pierwsze. Składamy ręce jak do modlitwy, zaplatamy palce i delikatnie, proszę Państwa, wyłamujemy nadgarstki. Proszę zobaczyć, jak nadgarstki się ruszają. Ćwiczenie drugie, krążenia nadgarstków w jedną stronę, krążenia nadgarstków w drugą stronę. Ćwiczenie trzecie, rozciąganie nadgarstków w jedną stronę, w drugą stronę, trzecią i czwartą. Czyli rozciąganie do góry, rozciąganie nadgarstków w dół, rozciąganie nadgarstek w bok jeden, rozciąganie nadgarstka w bok drugi i jeszcze do tego dodamy pełny zakres krążenia z delikatnym pogłębianiem ruchu, czyli możemy sobie tutaj troszeczkę pogłębić zakres ruchu, wtedy ładnie ten nadgarstek się ruszy.
Kolejne ćwiczenie. Składamy ręce jak do modlitwy. Proszę zobaczyć, jak się wszystko ładnie rusza. Te nadgarstki, one się ładnie ruszają. Możemy się bawić. Możemy się bawić. Możemy się bawić. Te ćwiczenia możemy wykonywać w każdej chwili. Pracujemy przy komputerze i już tam coś robimy sobie z rączką. Możemy to robić co 10 minut. Pyk, pyk, tu, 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 tu. Pół minutki. Zapominamy o temacie. Dalej zajmujemy się pracą. Kolejna rzecz to zmieniamy pozycję przy komputerze. Proszę popatrzeć. Siedzą sobie tak. Przez cały czas, przez 8 godzin nie damy rady tak siedzieć. Czasami będziemy siedzieć tak, ale warto posiedzieć tak, warto posiedzieć tak, czasami warto się podeprzeć tak, warto się podeprzeć tak, przeciągnąć się, w drugą stronę się wyciągnąć. Po prostu trzeba się wiercić jak dziecko przy tym komputerze. Mamy uwagę, koncentrację na tym, co tutaj jest i wiercimy się jak dziecko. Wtedy dużo problemów zniknie. Najtrudniejszym elementem zespołu cieśni nadgarstka jest zrozumienie tego, że nerw, który zasila nam dłoń, który biegnie przez kanał nadgarstka, ma swój początek w kręgosłupie szyjnym. I to nie jest wycinek tutaj. To jest cały drucik, tak jak tutaj ten żółty Państwo widzą. On ma początek w odcinku szyjnym kręgosłupa, a koniec tutaj na końcu palców. I teraz nerw musimy traktować jako całość. To, że nam drętwieją tutaj palce, czy wypadają klucze, może być uciskiem tutaj w kanale nadgarstka, ale również może być uciskiem na nerw w kręgosłupie. To może być również ucisk jakiegoś mięśnia tutaj na ten nerw, gdzieś po drodze. Czyli problem zespołu cieśni nadgarstka nie jest lokalnie w tym miejscu. On może być 10 cm wyżej, 20 cm wyżej, pół metra wyżej, metr wyżej. Tego w czasie diagnostyki nie wiemy. Nie wiemy również, czy ten nerw na całej długości jest zdrowy, czy jest chory. Może być taka sytuacja, że ktoś źle śpi W wyniku złego spania, złego ułożenia głowy i ciała ma ucisk na nerw gdzieś tutaj, o, w tym miejscu ma ucisk na nerw, w tym miejscu jest nerw uszkodzony i my możemy sobie tutaj zespół cieśni nadgarstka leczyć lekami, fizykoterapią, możemy ciąć ten troczek i efekt będzie żaden. Dlaczego? Bo przyczyna nie jest tu, tylko przyczyna jest tutaj. I pamiętajmy o tym, że leczymy, usuwamy przyczynę problemu, a nie skutki, objawy problemu. Te ćwiczenia, które Państwu pokazałem, to są ćwiczenia w takiej początkowej fazie zespołu cieśni nadgarstka. Kiedy faza zespołu cieśni nadgarstka jest dość mocno zaawansowana, tu wszystko jest opuchnięte, ten nerw nie chce się ruszać, wszystko jest twarde, boli nas, drętwieje nam ręka w zasadzie 24 godziny na dobę. No i powstaje pytanie, no co z tym fantem zrobić? Czy trzeba brać nożyczki i ciąć, czy można to zrobić bez cięcia skalpelem? Otóż ja, proszę Państwa, wykorzystuję swoją wiedzę, swoje umiejętności za pomocą masażu leczniczego. Nazwę go masażem rozluźniającym, odbarczającym. Więc to, co chirurg, mistrz skalpela tnie tutaj i on odbarcza nerw, ja jestem mistrzem palców i za pomocą palców odbarczam ten nerw. Ja za pomocą palców potrafię rozluźnić te tkanki i sprawić, żeby one były mięciutkie, elastyczne, delikatne. Oczywiście nie jest to od razu z dnia na dzień, wymaga to troszeczkę czasu, ale no cudów nie ma, tkanki puszczają przy moim masażu takim odbarczającym i po pewnym czasie nerw zablokowany staje się odblokowany i znowu może się ruszać. Więc jest to po prostu kwestia umiejętności. Jeżeli ktoś ma umiejętności posługiwania się skalpelem i potrafi skalpelem zrobić, no to chwała jemu za to, tylko musimy pamiętać, że uszkodzone więzadło poprzeczne nadgarstka no jest nadal uszkodzone, tak? Ta osoba no, chodzić na rękach, stać na rękach raczej nie będzie. Natomiast jeżeli rozluźnimy te tkanki za pomocą moich technik masażu, no to tkanki zostają te same, tkanki wracają do normalnej funkcji i możemy robić praktycznie co chcemy, tylko musimy pilnować, żeby no nie przeciążać organizmu. Następna ważna rzecz to trzeba zmienić swój styl życia. Nie możemy siedzieć jak posąg przy komputerze przez 8 godzin dziennie. Nie możemy jak posąg mieć nadgarstków spiętych, cokolwiek robimy przez 8 godzin dziennie czy 12. Te nadgarstki one się muszą ruszać. Jeżeli jesteśmy zmuszeni przebywać w jakiejś pozycji po ileś tam godzin, no to jesteśmy zmuszeni, ale potem już nie jesteśmy zmuszeni. To potem musimy wykonać tą pracę, żeby te nasze nadgarstki się ruszały, żeby to wszystko odżyło, żeby funkcjonowało.
Dlatego zachęcam do regularnych ćwiczeń. Jeśli chodzi o ćwiczenia, to ćwiczenia wykonujemy zawsze z żelazną zasadą. Takie, które jesteśmy w stanie wykonać, czyli takie, które nasz organizm jest w stanie zaakceptować. Jeżeli mamy zespół cieśni nadgarstka tak napięty, że nie jesteśmy w stanie nadgarstka wygiąć tyle, to nasz zakres ruchu będzie taki na początku, tak? Z czasem ten zakres ruchu się będzie powiększał, a z czasem będzie taki duży jak w tej chwili, tak? O, tutaj, tak? No i teraz powstaje pytanie, co ma zrobić osoba, która, jak to się mówi, przychodzi do mnie na terapię i zakres ruchu ma taki, o, taki ma zakres ruchu. No to ta osoba no cudów nie zrobi, ona jest narażona nie tylko na zespół cieśni nadgarstka, ale ona jest narażona potwornie na złamania podczas upadku, bo jak się przewróci, no to podeprzy się ręką i to ma no jak w banku, to 100%, 300% ma gwarancji, że złamie tutaj rękę w nadgarstku i to będzie ręka roztrzaskana na wieloodłamkowe jakieś tam złamania. W związku z tym no, trzeba ten nadgarstek rozluźnić, trzeba pogłębić zakres ruchu. Zakres ruchu tutaj w nadgarstku jest około 90 stopni u zdrowej osoby, tak? Osoba starsza, czyli której tam niepotrzebne są duże zakresy ruchów, no to wystarczy, że tyle ma, no to już jest ładnie, czyli tak 45 stopni, 60, to już jest ładnie, tak? Osoba taka, która jak ja chce chodzić na rękach, no to po prostu musi mieć zakres 90 stopni, a nawet więcej, tak? Więc w tym kierunku robimy terapię. Pamiętamy, zawsze wykonujemy w zakresie bezbólowym, z niczym się nie spieszymy, z nikim nie rywalizujemy, zawsze ćwiczymy tak, jak nam zezwala ciało. Nie wolno nam wchodzić w ból. Każde wejście w ból to jest sygnał od naszego ciała, że coś żeśmy przedobrzyli, że dane ćwiczenie jest zbyt intensywne. Dlatego przy zespole cieśni nadgarstka i przy każdych innych zespołach chorobowych czy ograniczeniach ruchu nie ma znaczenia, czy my osiągniemy zakres ruchu dzisiaj, czy my ten zakres ruchu osiągniemy pół roku później, czy osiągniemy miesiąc wcześniej. Ja wychodzę z prostego założenia. Lepiej być zdrowym i osiągnąć zdrowie i zakres ruchu pełny pół roku później, aniżeli przedobrzyć sprawę i w ciągu ułamka sekundy zniszczyć, dosłownie w ciągu ułamka sekundy, zniszczyć poprzez nieuważny ruch naszą kilkumiesięczną albo nawet kilkuletnią pracę i cofnąć się 2, 3 lata albo 5 lat do tyłu i zaczyna wszystko od początku. Proszę Państwa, ja miałem zespół cieśni nadgarstka w prawej ręce, taki, że mi te trzy palce drętwiały przez 24 godziny na dobę. Ja przez 24 godziny na dobę nie byłem w stanie utrzymać kluczy w ten sposób, żeby zamek otworzyć. Nie byłem w stanie kliknąć myszką nawet. Nawet kliknąć myszką, żeby coś na komputerze się zmieniło, na ekranie monitora, żeby się coś zmieniło. W związku z tym miałem dość zaawansowane stany zespołu cieśni nadgarstka i proszę Państwa, to było 18 lat temu, tak? Dzisiaj ja dzięki pracy nad sobą, dzięki stosowaniu tych zasad, które Państwu przekazałem, bez problemu chodzę na rękach, staję na rękach, wyginam tę rękę, w nadgarstkach mam zakresy ruchów, że ludzie mi zazdroszczą. Także jeżeli ktoś chce, może, jak to się mówi, skorzystać z usług mistrza skalpela i przeciąć sobie tutaj cyk i przeciąć sobie, tak? Nie ma żadnego problemu, ale na rękach to osoba raczej chodzić nie będzie. Natomiast no, jeżeli ktoś no, ma jakieś takie no, większe ambicje, chce chodzić na rękach, no to musi na to poświęcić troszeczkę czasu, musi zmienić radykalnie swój styl życia, zastosować konkretne, celowane leczenie zespołu cieśni nadgarstka nie tylko za pomocą fizykoterapii czy farmakoterapii, do tego trzeba dodać różnego rodzaju celowane ćwiczenia, do tego trzeba dodać celowany masaż. Ja mówię, że ja stosuję masaż tak zwany odbarczający, rozluźniający i tam cudów nie ma, musi to wszystko puścić. Więc jeżeli ktoś nie ma na miejscu fizjoterapeuty, który to potrafi, to może się zgłosić do mnie. No i krok po kroku, malutkimi kroczkami idziemy w kierunku tym, żeby nie mieć zespołu cieśni nadgarstka, żeby nam tam nic nie drętwiało. Pamiętajmy również, że traktowanie lokalne zespołu cieśni nadgarstka to jest tylko no, kropla w morzu potrzeb, tak? To, że palce nam drętwieją, przyczyna może być w kanale cieśni nadgarstka, równie dobrze może być 10 cm wyżej, 20 cm wyżej, pół metra wyżej, również może być w barku gdzieś tam, czy w ramieniu, a bardzo często przyczyna jest w kręgosłupie szyjnym, ponieważ osoby, które siedzą przy komputerze, no to przyjmują sobie no, jakąś taką dziwną pozycję. W wyniku przebywania w tej pozycji statycznej przez ileś tam godzin dziennie, przez wiele miesięcy albo wiele lat, tworzą się różnego rodzaju zmiany w tkankach. Najczęściej są to jakieś stany zwyrodnieniowe, powstają różnego rodzaju dziwne przepukliny, te przepukliny uciskają na nerw i wtedy problem jest tu w kręgosłupie, czyli mniej więcej metr od tego zespołu cieśni nadgarstka. I tutaj trzeba szukać, tak? Czasami są sytuacje takie, że gdzieś po drodze miałem takiego pacjenta, że miał uszkodzony gdzieś nerw po drodze i też miał różnego rodzaju problemy drętwienia. W związku z tym, jeżeli mamy gdzieś nerw uszkodzony po drodze, no to jest zupełnie inne leczenie. To nie jest cięcie tutaj chirurgiczne tego, tylko wtedy trzeba się udać do konkretnie neurologa, I neurolog ma swoje narzędzia pracy, za pomocą których może zbadać ciągłość tego nerwu oraz miejsce, w którym ten nerw jest najbardziej prawdopodobnie uszkodzony. No i wtedy leczenie jest zupełnie inne, tak? Te masaże, które ja stosuję, one tam, jak to się mówi, jedno drugiemu nie przeszkadza, nie trzeba robić, bo one pomagają odżywiać nerw, ale być może wtedy będzie potrzebna celowana fizykoterapia, nie tu, ale na długości całego nerwu. Być może będzie potrzebna jakaś celowana farmakoterapia, żeby za pomocą leków odżywić ten nerw w taki sposób, żeby on się szybciej odbudował, bo normalnie to się będzie odbudowywał pół roku, rok czasu, może 5 lat. Za pomocą odpowiednio celowanej farmakoterapii ten okres może zostać skrócony powiedzmy do miesiąca czy 2 miesięcy, ale dopiero kompleksowa terapia, czyli współpraca fizjoterapeuty, współpraca lekarza, współpraca neurologa w takich stanach zaawansowanych jest sprawić, że jesteśmy w stanie bardzo dużo dobrego w tym zespole cieśni nadgarstka od strony leczniczej poczynić i bardzo często to się kończy tym, że pacjent jest zdrowy. No, jeżeli jest dobrze przeprowadzone leczenie, no to pacjent innego wyjścia nie ma, musi być zdrowy. No i tego zdrowia ja Państwu, jak to się mówi, życzę i zapraszam do kolejnych odcinków. Jeżeli ten film był dla Ciebie interesujący, skorzystałeś z tego filmu, dużo Ci rzeczy wyjaśnił, a może co więcej, pomógł Ci zrozumieć istotę oraz metody leczenia zespołu cieśni nadgarstka. Mało tego, może niektórym osobom pomoże lub już pomógł wyleczyć ich problemy z zespołem cieśni nadgarstka, no to łapka w górę i zachęcam do komentarzy, dzielenia się własnym doświadczeniem oraz subskrypcji kanału.